Maszyny budowy.
Na placu budowy, choć późna już, maszyny mozolą się wciąż.
Już pora. Czoła.
Żadna nie leży do góry,
Podwozi mi do domu stawi i kładę drogę.
lecz zmierzch zapada, więc koniec zabawy. Poczekać muszą nawet ważne
Sprawy.
Wszyscy ziewają, wkrótce sen ich zmoży. Do łóżek zatem trzeba się położyć. W poduszkach zagłębić coraz cięższe głowy, by jutro nie drzemać na placu
Budowy.
Dźwig spieszy na pomoc. Ochotę ma wielką z ostatnią belką uporać się prędko.
Brum, brum.
Chwyta ją, ciągnie, unosi pod niebo, aby ułatwić zadanie.
Kolego!
Za chwilkę belka na swe miejsce.
Wskocz się.
Noc już nadchodzi i
Pięć. Kleją się oczy. Aż.
dźwig zgina ramię, ależ mu się spać chce, a potem z błogim uśmiechem na masce mości się długo. Ojejku, jak miło! I misia przytula, by lepiej się śniło. Ciii, życzymy ci snów kolorowych. Dobranoc, dźwigu samochodowy.
Dźwigu samochodowy.
Czy betoniarkę znasz wierci piętę? Z daleka słychać, jak kręci cementem, lecz teraz ziewa, już pada z kół. Po całym dniu pracy też tak byś się czuł. Nim pod kołderką smacznie uśnie, ostatni raz betonem chluśnie.
Lub.
Rynienka w górę, prysznic w mig. Przepięknie betoniarka lśni.
Śni.
Wnet reflektory robią pstryk, by zakręcone sny móc śnić. Cii, czy są wśród was nocne marki? Niech nie obudzą betoniarki. Wywrotka napręża się i
I wytęża.
czy wiezie większy, czy mniejszy ciężar? Ogromnie ją cieszy ta brudna robota, gdy może ze skrzyni zrzucić kupę
Błota.
Gruch i już górka jest.
Usypana.
Zmęczona wywrotka będzie spać.
Do rana.
Robi się ciemno, wyłącza napęd, opuszcza skrzynię, zamyka klapę. Światła zgaszone, trzaśnięcie drzwiami. Nagle rozlega się głośne chrapanie. Ciii, wywrotko, śpij słodko. Spychacz, znany też jako
Buldoż.
dzielnie wyrówna łopatą
Podłodze.
wszelkie przeszkody zmiażdży, pokruszy. Rrr, gdy zaryczy, rozbolą nas.
Uszy.
Nie ma takiego drugiego twardziela, a jednak i jemu senność się udziela.
Taka tu jest.
Wypuszcza spalin obłoczek mały, już gąsienice ruch swój wstrzymały. Zagrzebał się w miękkim piasku buldożer, o przyszłych przygodach śnić będzie może.
Boże.
Ciii, spychaczu, zaśnij już i śpiące oczka zmruż.
Smród.
Koparka zgarnia niestrudzenie olbrzymią łyżką żwir, piach, ziemię.
Ziemi.
Szur pagórek w dołek zmienia od niechcenia i co wieczór chodzi spać bez.
Marudzenia.
Ostatni wykop robi właśnie, lecz zaraz pod księżycem zaśnie. Po drodze podskakuje na paru, przyciąga się pod kula ramię,
Chomika. Wysięgnika.
a gdy do snu troskliwie układa swą łyżkę, wtula się po cichutku w kopiec, jak
Kołyszkę.
już prawie umilkł koparki warkot. Ciii, luli, luli, śpijże, koparko. Ci hałaśliwi siłacze z metalu pracują z dumą, swój fach świetnie znają. Gdy rano słońce ekipę obudzi, znowu się będą bawić, trudzić, brudzić. Silnik, koła, skrzynie, czy do snu gotowe? A gąsienice, rury wydechowe? Niech żelaznych mięśni nikt tu nie napina, niech śpi jak suseł, każda znużona.
Maszyna.
Dzień dobiegł końca na placu budowy, więc gaście światła, szybko przyjdzie nowy. Plan wykonany. Snów kolorowych.